Cześć! W dniu dzisiejszym zrobię coś innego. Będę chciał pokazać Wam sztuczkę, taką karcianą. Prostą sztuczkę karcianą. Pomagać mi będzie w tym Nastia. Pomagać oczywiście nie tutaj oszukiwać, tylko będzie po prostu tą osobą, która bierze udział w sztuczce. Tasujemy sobie karty, przekładamy i do Nastii będę miał tylko jedną prośbę, żeby powiedziała, kiedy mam przestać rzucać.
Teraz.
Dobrze. Nastia już powiedziała. Rozłożymy sobie teraz karty. Tak. I Ciebie poproszę o to, żebyś zapamiętała sobie tą kartę. Składamy karty, tasujemy, przekładamy. No i ja teraz będę miał to najtrudniejsze zadanie, znaleźć tą kartę, którą Nastia widziała. Tak. Jest to pewien problem zawsze w tych kartach, bo tych kart jest 52 i człowiek nigdy nie wie, gdzie ta karta może być, tak żeby wszystko grało. Zdaje się, że już będziemy. Czy to jest ta karta?
Nie.
Czy to jest ta karta? Czy to jest ta karta? No i teraz co? Zrobimy to tak. Czy to była ta karta?
Tak.
No proszę, zgadła! A teraz wam pokażę, jak tą prostą sztuczkę zrobić i pochwalić się tym swoim znajomym, kolegom w szkole. Tasujecie sobie karty obojętnie jak. To już jak umiecie. I zaczynacie karty rzucać. I w tym momencie, jak rzucacie karty, mówicie do osoby tej, która tą sztuczkę obserwuje, żeby powiedziała wam, w którym momencie masz przestać rzucać. I to robicie to w taki sposób, że mówicie to po tym, jak rzucicie trzecią kartę. Tą trzecią kartę sobie zapamiętujecie. I mówicie dalej, żeby ta osoba powiedziała, kiedy przestać rzucać. Obojętnie kiedy powie przestać, wy wtedy bierzecie, te karty zwijacie i cały czas pamiętacie tą trzecią kartę, która tutaj była. Była to dama tref i pamiętacie, że to była dama tref. Karty składacie, możecie sobie je tasować ile chcecie.
Udajecie, że tej karty szukacie, oczywiście wiedząc, że to jest cały czas dama trefl. I teraz jest najważniejsza rzecz. Możecie tu karty przekładać, robić, żeby to jak najwięcej wrażenia było. I tą kartę, tą damę trefl, musicie ułożyć w ten sposób, żeby była ona tak, drugą kartą. I pytacie, czy to była ta karta? Osoba mówi, że nie, a wy bierzecie tą damę, która tutaj była druga, była przykryta palcami, wtedy wyciągacie. Przekładacie karty i znowuż teraz pytacie, jest wam to obojętne, na pewno nie. Znowu przekładacie, na pewno nie. Pamiętajcie tylko, że dobrze by było, żebyście za każdym razem te ręce mieli tak, pytając, dlatego żeby nie wzbudziło to żadnych podejrzeń co do tego pierwszego wyciągnięcia karty tej damy, która tutaj była. Że mieliście tutaj tak te palce. I jak to zrobicie, to później bierzecie trzecią kartę, prawda? Te dwie, które wiecie, że nie były, a tą pokazujecie, że to była ta karta. Proste? Proste! Życzę wam dobrej zabawy.